Dzień dobry wieczór, z tej strony Dagny Mikoś zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Wczora z aktora. Dzisiaj temat trochę bardziej poważny, ale dla mnie, jako aktorki bardzo ważny. Dziś porozmawiamy o emocjach. Często emocje tych, których nie chcemy odczuwać, oceniamy jako negatywne. A ja dzisiaj chciałabym zachęcić Cię, żebyś spojrzała, żebyś spojrzał na ten temat zupełnie z innej perspektywy i potraktował emocje wyłącznie jako informacje. <laughs> No ale jak zagrać prawdziwe emocje, skoro nie chcesz ich czuć? Dzisiaj zaproponuję Wam trzy krótkie sposoby na odkrycie drogi do swoich emocji. Pierwszym sposobem, jaki pragnę Ci zaproponować, to obserwacja. Zauważ, jak czujesz się, jak zachowujesz się w określonych sytuacjach wobec różnych osób. Jedne mogą Cię denerwować, przy innych się relaksujesz. Po prostu zbadaj to w swoim ciele, gdzie czujesz te emocje, zadawaj sobie pytanie, jak się czuję. Nie potrafimy określić, jak się czujemy, stąd nie potrafimy również nazwać emocji, które w tym momencie nam towarzyszą. I to jest początek naszej drogi w odkryciu własnych emocji. Że każda osoba odczuwa emocje w troszeczkę inny sposób. Jedni będą określać, że czują je w ciele, inni, że na zewnątrz. Jeszcze ktoś będzie wyobrażał sobie swoje emocje w postaci kolorów. Musisz znaleźć swój sposób, a to jest długa droga, ale jeżeli myślisz o pracy nad sobą, o aktorstwie, jest na pewno najbardziej skuteczna, bo sama taką drogą kroczę. W ramach ciekawostki podzielę się z Wami jeszcze tak zwaną mapą emocji, czyli tym, jak ludzie potrafią umiejscowić odczucia oraz ich natężenie w ciele. Link do artykułu związany z mapą emocji znajdziecie w opisie tego filmu. Uwaga, uwaga, drugim sposobem będzie wyobraźnia, że możemy wybierać swoje reakcje na dane wydarzenia, a w związku z tym, że możemy kierować swoimi myślami, to możemy również wybierać swoje emocje. I kiedy na przykład nasz pociąg jest opóźniony, możemy zareagować na różne sposoby. Możemy pozostałą część podróży spędzić wkurzeni albo wybrać drugą opcję, westchnąć głęboko i spokojnie doczekać do końca trasy. A wracając do wyobraźni. W Polsce bardzo często spotykam się z metodami, które kierują aktorów w stronę odwoływania się do własnych doświadczeń, na przykład z dzieciństwa, albo wyobrażania sobie podobnych sytuacji, jakie mamy w sztuce, na scenie, przed kamerą, do własnego życia.
Ta metoda jest w pewnym sensie niebezpieczna i nieskuteczna. Możemy na przykład w tragedii antycznej, kiedy do zagrania są bardzo duże emocje, na przykład rozpaczy po śmierci innego bohatera, wyobrazić sobie, że na przykład lajtowo odszedł nasz ukochany pies. I tu pytanie do Ciebie. Po pierwsze, czy potrafię uwierzyć w tę historię, czyli ona staje się dla mnie prawdą, czy potrafię sobie to na tyle wiarygodnie wyobrazić, żeby poczuć te uczucia? I po drugie, niestety, ale te uczucia i te wyobrażenia bardzo szybko się wyczerpują. Czyli następnym razem musielibyśmy pożegnać się z naszym ukochanym kotem, kanarkiem i tak, i tak dalej. Trzecim i ostatnim sposobem, który pragnę Wam dzisiaj zaproponować, jest udawanie. I według mnie nie ma skuteczniejszej metody niż ta. Ale warto ją połączyć również z dwiema poprzednimi. Dlaczego nazwałam ją udawaniem? Na początku może wydać się Wam mega, mega sztuczna, ale gwarantuję, że po jakimś czasie powtarzania danej czynności, na przykład sztucznego płaczu lub śmiechu, Wasze ciało wprawia się w ruch, Wasza przepona zaczyna pracować i pojawia się prawdziwe uczucie. Z moich obserwacji wynika, że istnieją dwa typy przeżywających osób. Jednym się łatwiej śmiać, a innym wzruszać lub płakać. Ja akurat należę do osób, które <laughs> mogą się śmiać w każdej sytuacji. Gwarantuję Wam, że jeżeli w tym momencie weźmiecie głębszy oddech i zaczniecie się śmiać od bardzo wysokiego dźwięku, <laughs> schodząc na dół, w pewnym momencie zaczniecie się śmiać naturalnie. Tak samo możecie znaleźć swój sposób na wyrażenie gniewu, złości, na wyrażenie smutku. Po prostu zacząć wprawiać ciało w ruch, wykonać jakiś gest i najlepiej zrobić to z dźwiękiem. I w tym sposobie udawania odnajdziecie swoją prawdę. I to na dzisiaj byłoby na tyle. Co sądzicie o tych moich trzech sposobach na emocje? Oczywiście mam ich więcej, no ale nie będę Wam wszystkiego zdradzać w ciągu 5 minut. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Takie i inne treści edukacyjne pojawią się jeszcze na moim kanale, także subskrybujcie. Widzimy się za tydzień. Dzięki! Cześć!